Witam, ja jestem Drag sto pięćdziesiąt, a to jest Gothic dwa Noc Kruka. Jesteśmy w mieście! Wreszcie udało nam się! Jupika! Jej! Dobra. Co robimy? Idziemy do paki! Zobaczmy, co tam się będzie ro-, działo. Siema.
Czego?
Gówno, gówna psiego. Umiem. Chcę zobaczyć więźniów.
Chcę zobaczyć więźniów.
Idź, tylko nie marudź za długo, zrozumiano?
No, dobra. Właśnie, właśnie wychodzę. Pogadamy z nią se. Siema, Sara.
Ty, jak śmiesz się tu pokazywać! Nie mogę tego udowodnić, ale jestem pewna, że maczałeś łapska w tych brudnych machlojkach. To przez ciebie teraz tu jestem!
Co ja?
Przez ciebie i tego cholernego kantara. Niech dosięgnie was gniew Innosa. Ty, jak śmiesz się tu pokazywać! Nie mogę tego udowodnić, ale to przez
No uciekaj, otwarte masz drzwi.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
O.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje. We wszystkich miastach i regionach królestwa zostaje wprowadzony stan wojenny.
Wow.
Sędziowie cywilni zostają pozbawieni swych praw, a ich obowiązki przejmują królewscy paladyni.
Nara.
Każdy, kto popełni przestępstwo...
Czekać, bo mi mikrofon spadnie, zaraz muszę poprawić. Jestem. Kurde. Uwielbiam Gothica. Podoba mi się. Fajne zbroje nawet. Siema, Martis.
Czego chcesz? Peka tu nie ma, więc nic nie wskórasz.
Aha.
Przyjdź później.
To nara. Okrążę cię. Kółko. <coughs> Jo! Hop.
Wszelkie środki bezpieczeństwa dotyczące górnego miasta zostaną jeszcze bardziej zaostrzone.
Aha.
Rozumiem cię, mój drogi przyjacielu.
Strażnicy strzegący bram nie będą przepuszczać nikogo, kto nie posiada zezwolenia na wejście do miasta.
Rozumiem.
Gdybym sama tego nie widziała. Doprawdy? To interesujące.
To ty ten jesteś magik, czy ten?
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Zurius.
Nikomu tego nie powtarzaj.
To ty czy... Chcę kupić.
Jestem Zuris, mistrz mikstur.
Mój mąż uważa inaczej. Sama widziała.
Aha, ale fajnie powiedziałaś.
Może potrzebujesz esencji leczniczej lub magicznego eliksiru?
Prawda, sama widziałam. Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Jeśli tak, to trafiłeś w odpowiednie miejsce.
To zawsze to powtarzałam.
Pokaż mi swoje towary!
Nie mogę się zajmować wszystkim.
Pokaż mi swoje towary.
Jeszcze gorzej.
Właśnie otrzymałem nową dostawę mikstur.
Musi pracować.
Mistrz Daron, mag ognia, przywiózł je ze sobą z klasztoru.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Aha. A czego tam masz, Maryśkę?
Przecież okropne.
Nie narkotyki. Dobra. E, co by tu kupić? Nie, nie, nie.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Nie. O! Sen kupię. Wiem, jak już gościa załatwić.
On po prostu za dużo gada. Nikomu tego nie powtarzaj.
Snem go. Yy, haha, dzięki chłopie.
Teraz każdy już o tym wie.
Zdobędę teraz ubiór.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Ile minut mam?
Nie mogę zajmować się wszystkim.
trzydzieści sekund.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Będę musiał na sprinta, ale jakoś może dam radę.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Jest!
Nie wiem już, w co wierzyć.
On myśli, że to takie łatwe.
Bo łatwe. Zaraz zdobędę ubiór. Ale będzie trzeba.
Ale Beliar nie znosił widoku światła i
Hej, ty, zaczekaj.
Czego?
niszczył wszystko, co Innos stworzył.
Chyba gdzieś cię już widziałem.
Czego chcesz?
Mówię przecież, że już cię gdzieś widziałem.
To gdzie?
No tak.
Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie.
Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu.
Ani jasność, ani mrok.
Facet wygląda zupełnie jak ty. Ci kolesie chyba cię szukali.
Stanął więc między swymi braćmi i próbował pojednać ich ze sobą.
No, no, sam bym na to nie wpadł.
Jednakże bez skutku.
Bardzo śmieszne. Gadaj lepiej, czego chcieli od ciebie ci ludzie.
Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani
Zapytaj ich o to sam. Chyba ich zamknąłeś, prawda?
Ani Beliar!
Beliar nie mieli żadnej władzy.
Nie, nie żyją.
W takim razie nigdy się nie dowiemy.
Aha.
Jeśli masz jakieś kłopoty, porozmawiaj z lordem André.
Dobra.
W miejscu tym ład i chaos współistniały w harmonii. Tak oto powstało morze.
Wow, morze powstało, ale fajnie. Dobra, nikt się nie gapi.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Nie, w nocy pójdę i załatwię se to.
U kogo mogę przenocować?
Mnie mówili co innego.
U ciebie chyba. Sklep Mateo.
Trudno być tego pewnym.
Nara. Ja się idę tylko spa- idę spać. Ciekaw jestem, czego się nie drze. Nie ten! Nie tak. Nie to. Upsi. W nocy. W nocy o północy. Nikogo nie będzie, wszyscy będą spali.
Nie, o, czego u diabła chcesz?
Niczego, ja idę tylko. Poszłem spać. Dobra. Zaczynamy zabawę. Sen. Śpi, zamknij oczy, śpi. Śpi. Jest. Dobra. Mam nadzieję, że się nie zbudzi. Szybciej, szybciej. Bierz to, bierz, bierz to. Jest. Jeszcze to. Wow, ile dużo tych rzeczy. A teraz raz śmiesznie szybko biegniemy. A, fuck, wstawaj. O, o. O, no. Uch, nie złapał mnie. Teraz się ubiorę. W co by się tutaj ubrać? Hmm. Strój obywatel, znaczy ten. Strój, ale mam, ale fajnie wyglądam. Na, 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 na.
Stój!
Co?
Nikt nie może wejść do magazynu!
Aha. To ci dzięki.
Głuchy jesteś! Jeden krok dalej, a posiekam cię na kawałki!
No przecież idę do tyłu. Nara. Głupek. Żadnej przygody takiej nie było teraz. Tylko że ukradłem gościowi ubrania. No i co? Tak tu se stanę. O tu. A tutaj właśnie gdzie idę. I tak oto zakończymy ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i do, do widzenia w następnym odcinku. Nara, cześć, nara, cześć, pa.